Ostatniego dnia lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku FIFA i UEFA w końcu podjęły jedyną słuszną decyzję. Reprezentacja Rosji oraz rosyjskie kluby zostały zawieszone we wszystkich rozgrywkach. To cios, który może wyjątkowo zaboleć tego, który rozpętał piekło na Ukrainie, Władimira Putina. Dlaczego? Bo ten cios wyszedł od ludzi, którzy przez wiele lat pozostawali z nim w bardzo bliskich relacjach. W końcu prezydent FIFA Gianni Infantino chętnie pokazywał się w towarzystwie rosyjskiego prezydenta. Panowie świetnie bawili się w lożach V I P podczas meczów mundialu w Rosji i specjalnie się z tym nie kryli. Zresztą Szwajcar dostał nawet od Putina Order Przyjaźni za to, jak pięknie spisał się podczas organizacji Mistrzostw Świata w Rosji. To chyba mówi wszystko. W końcu to największe święto piłki nożnej, która, to również powszechnie wiadomo, jest jedną z ulubionych dyscyplin sportowych Władimira Putina. Podczas jednego z eventów promujących mundial w Rosji został on nawet zapytany o to, jakich trzech piłkarzy uważa za najlepszych na świecie. Wymienił Diego Maradonę, Pele oraz jedynego Rosjanina w tym zestawieniu, Lwa Jaszyna. A jeśli chodzi o piłkę klubową, to której z drużyn kibicuje Władimir Putin? Urodził się w Petersburgu, nic więc dziwnego, że media od zawsze przedstawiają go jako wielkiego kibica tamtejszego Zenitu, który na prawdziwe piłkarskie salony wszedł wraz z pojawieniem się w klubie potężnego sponsora. W grudniu dwa tysiące piątego roku Zenit trafił w ręce Gazpromu, co rozpoczęło najlepszą erę w historii klubu, erę pełną sukcesów. W klubie pojawiły się znane piłkarskie i trenerskie nazwiska. Dużo do powiedzenia w sprawach Zenitu ma oczywiście Putin. W październiku dwa tysiące siedemnastego roku media obiegła informacja, że prezydent Rosji nie jest zadowolony z liczby obcokrajowców w składzie drużyny z Petersburga. Zenit wygrał wtedy w grupie Ligi Europy z Realem Sociedad trzy jeden. W składzie było zaledwie trzech Rosjan. Co ciekawe, dwa gole strzelił wtedy Kokorin. Putinowi to jednak nie wystarczyło. Miał stwierdzić, że Zenit nie popularyzuje piłki jako prawdziwie rosyjskiej gry. A do tego dodał: macie ośmiu zagranicznych piłkarzy biegających po murawie w barwach Zenitu. Świetna robota. Tylko dwóch Rosjan w polu i jeden na bramce. To trzech. Bo trzeba pamiętać o tym, że Putin jest wielkim przeciwnikiem zniesienia limitu obcokrajowców obowiązującego w lidze rosyjskiej. Dlaczego? Tak to tłumaczy. Rosja nie miała drużyny na olimpiadzie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Minie kolejne dwadzieścia lat, jeśli będą tu grać sami zagraniczni zawodnicy.
Bardzo ciekawą historię w swojej książce The Deal opisał legendarny agent piłkarski John Smith. Chodziło o transfer Andrieja Arszawina z Zenitu do Arsenalu. Okazuje się, że bardzo dużo do powiedzenia w tej sprawie miał właśnie Władimir Putin. Według Smitha prezydent Rosji stwierdził, że nie puści Arszawina do Londynu poniżej jego prawdziwej wartości. Arsenal był gotów zapłacić za rosyjską gwiazdę siedem milionów funtów. Natomiast Putin uznał, że to jakiś żart i zawodnik będzie mógł odejść, ale przynajmniej za piętnaście milionów. Atmosfera zrobiła się wtedy nieciekawa, negocjacje zaczęły się przeciągać. Arsene Wenger robił co mógł, żeby uratować sytuację i nawet proponował Zenitowi udział w Emirates Cup. Pocili się w Londynie niemiłosiernie, szczególnie że pewnie nie chcieli zadzierać ze stroną rosyjską, wiadomo. Ostatecznie do transferu doszło, ale dopiero w ostatnim dniu zimowego okienka. Skończyło się tak, że kanonierzy zapłacili za Arszawina sumę, jaką zażyczył sobie Putin. Niektórzy do dziś uważają, że był to mocno przepłacony transfer. Ale oprócz giganta z Petersburga w lidze rosyjskiej grają jeszcze inne, można powiedzieć, dość bliskie Putinowi kluby. Jego sojusznik, czeczeński przywódca Ramzan Kadyrow, który bierze czynny udział w inwazji Rosji na Ukrainę, jest właścicielem klubu Achmat Grozny, niegdyś znany jako Terek. Grali w nim chociażby Maciej Rybus, Marcin Komorowski czy Maciej Makuszewski. Z Terekiem grał kiedyś w pucharach Lech Michniewicza, to był sezon dwa cztery dwa pięć, może starsi widzowie pamiętają. Wracając do Achmata, to jego piłkarzem jeszcze całkiem niedawno był Konrad Michalak. Dla kogoś takiego jak Kadyrow klub to nie tylko fajna zabawka, ale również jedno z bardzo ważnych narzędzi propagandowych. Piłka nożna pozwala mu kształtować zarówno swój wizerunek, jak i wizerunek swojego zmarłego ojca, po którym to właśnie klub nosi swoją nazwę – Achmat. Zagorzały sojusznik Putina stworzył wokół siebie mit niepokonanego czeczeńskiego wojownika i lubi otaczać się znanymi piłkarzami. Gościli u niego chociażby Ronaldinho czy Mohamed Salah, który nawet przyjął tytuł honorowego obywatela Republiki Czeczenii. Ciekawa jest również historia P F K Soczi. Klub ten powstał w dwa tysiące osiemnastym roku między innymi po to, żeby zapełnić nowoczesny stadion właśnie w Soczi. To była jedna z aren zimowych Igrzysk Olimpijskich dwa tysiące czternastego, a potem Mundialu w dwa tysiące osiemnastym. Putin nie mógł pozwolić, żeby taki obiekt stał pusty i jak sam stwierdził, zmienił się później w targ odzieżowy. Dlatego też jego przyjaciel, oligarcha Boris Rotenberg, przeniósł swój klub Dinamo Petersburg do Soczi. Oczywiście zmieniono nazwę i powstał zupełnie nowy twór, właśnie P F K. Klub zajął miejsce Dinama w drugiej lidze i wystarczył jeden sezon, żeby kibice z Soczi cieszyli się z awansu do najwyższej ligi, w której drużyna gra do dziś i naprawdę dobrze sobie radzi.
Zobaczymy jednak, jak długo to wszystko jeszcze potrwa, bo być może jesteśmy właśnie świadkami wielkiego upadku rosyjskiego futbolu. Budowany za miliony kolos zaczął poważnie chwiać się w posadach. Najpierw zawieszenie, a już za chwilę masowe odejścia zagranicznych piłkarzy i trenerów. Czy nadchodzi brutalny koniec dla rosyjskiej piłki?